Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z My Child Lebensborn. Moi drodzy, dwudziestego drugiego lutego, wiem tyle, że w poniedziałek jest test, na który prawdopodobnie Klaus będziemy musieli się przygotować, damy radę. Tymczasem zobaczmy, czy mamy, nie mamy żadnych listów do przeczytania, czy jakieś jedzonko, jedzenia też nie mamy. Okej, nic do przygotowania. Więc Klaus, naszym pierwszym zadaniem będzie umycie się, a następnie idziemy do sklepu, Mysiu Pysiu. Tak, tutaj, sklep. Tak. A ty, Mysiu Pysiu, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny odcineczek My Child Lebensborn. Kupimy sobie różne rzeczy. Lalka, wczytało mi z wcześniej save'a. Ja tę lalkę mu kupiłem już. Dobra, kupię jeszcze raz. Nie mogę. Okej, jest limit przedmiotów. Dobra, dobra. Mm, to zrobimy tak. Cyk. Bo ja ci tę lalkę kupowałem już. To dla mnie jest śliczna. Dziękuję, postawię ją w pokoju. No i położył ją obok liska, którego dostał na święta. E, dobra. Trochę jedzenia ogarnęliśmy. Możemy teraz coś przygotować, Klaus. Dzisiaj pójdzie mi naprawdę dobrze. Pan Berg będzie ze mnie dumny. Cieszę się, że czujesz się zmotywowany. Hmm. Dobra, no to papatki, Klaus. Ty szkoła, ja praca. dwieście trzydzieści monetek mam po dość sporych zakupach, więc jest dobrze. Idziemy do domu. I w domu... Witaj w domu, jest zadowolony. To, to dobry znak. W poniedziałek jest test. Pan Berg powiedział, że oczekuje, że dobrze mi pójdzie. I dzisiaj też nikt mi nie dokuczał. To dobrze, ale teraz idziemy, Klaus, zjeść. Um, więc czas, idę się uczyć. Nie idziesz się uczyć, tylko idziesz jeszcze jeść. Halo! No dobra, no dobra. Y, to co ja mogę zrobić w tym czasie? A zróbmy to. Cyk, cyk. Kapelusz, czy mogę go przymierzyć w lustrze? Tak możesz. Ym, robi się późno. Dostępna jest nowa fryzura. Sprawdźmy. Gdzie? A może... Cyk, cyk. Z kapelutkiem. Czekaj. Dobra. Czy to dobry pomysł, żeby go zostawić w takiej fryzurze? No, no dobra. Um, Klaus. Nie, może, może lepiej nie. Może lepiej nie. Y o, teraz taki fryz. Pan Berg powiedział, że jeśli dobrze pójdzie mi na teście, da mi super trudne zadanie. Ciekawe, co to będzie. Poczytasz mi przed snem? Jest już późno, Klaus. Ja chcę jeszcze zrobić kilka rzeczy. A mianowicie...
Naprawić ciuszki, ewentualnie... Nie, dobra, tak, naprawić ciuszki. Tak. Chcę tutaj, żeby to rzemiosło było mniej więcej ogarnięte, tak wszystko mniej więcej mieć ogarnięte. Um, idziemy spać. Mamy sobotę, rozpoczął się weekend, więc dzień dobry, jestem gotowy na dzisiejszy dzień. No to się cieszę, Klaus. Więc pobudka. Idziemy się umyć, mysiu pysiu. Muszę odrobić lekcję. Musisz to zjeść. Muszę dobrze wypaść na teście. Świetnie, ty idź się uczyć, a ja ci pomogę, jak wrócę do domu. No dobra, no to w ten sposób, dobrze. Ale kurde, jedzenie, Klaus. No dobra, to, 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 to wiesz co? Zanim pójdę do pracy, to bym jeszcze coś kupił. W ten sposób i przygotował jedzonko na później. Okej. I teraz idziemy, widzowie, do pracy. dwieście pięćdziesiąt monetek. Myślę, że dość spore zapasy na weekend. Dom, dom, dom. Nie robimy nadgodzin, nie ma takiej potrzeby w sumie. Poza tym te nadgodziny bardzo zauważyłem, że niszczą te statystyki. To jest słabe. Hej, jak ci minął dzień? Bardzo się cieszę, że nie pracowałaś do późna. Chcę więcej się uczyć, poza tym one dają tylko trzydzieści monetek, to nie jest tak dużo. Równie dobrze mogę pójść złowić jedną rybę, bo mniej więcej taki jest koszt jakiś, jakiegoś lepszego posiłku. Ale nie chcę, żebyś czuła się samotna. Może pomożesz mi, żebyśmy mogli porobić coś razem. Mm, pewnie, pewnie. W porządku, ale musimy pójść zjeść. Ten test jest o ptakach. Oto pierwsze pytanie, o nie. Które z poniższych zwierząt są nocne? Gołąb, wróbel, sowa, sowa. Wiedziałem. Dobra, następne pytanie. Który z tych ptaków żyje w Norwegii? No i tutaj, nie wiem. Struś, sroka, bielik amerykański. Nie mam po... Sroka? Klaus, czekaj, sprawdzę w necie, dobra? <laughs> Zaczekaj, Klaus. Zaraz ci odpowiem na to pytanie. Wydaje mi się, że sroka, widzowie, w takim wypadku. To taki najbardziej logiczne. Struś, struś nie. Bielik amerykański, no to sroka. Haha, tak. Sroki są strasznie irytujące. Czasami budzą mnie rano. Dziękuję za pomoc. Dobra, widzowie, pomogliśmy Klausowi generalnie z nauką. Miejmy nadzieję, że to pozwoli mu wyciągnąć lepsze oceny. E, rysunek. Dobra, narysował swojego nauczyciela, pana Berga. Okej, czy mogę zobaczyć album? Dobra, tutaj kolejny rysuneczek.
Właśnie, pisaliście, żeby czytać również e, ten dziennik. Tak się cieszę, zapamiętaj, yy, zmieniła zdanie, tak się cieszę, zapamiętaj tę chwilę, bo musi oznaczać, że jednak jej na tobie zależy. Nie musiała tego robić, miejmy nadzieję, że twoi dziadkowie też są w świątecznym nastroju i zechcą nam pomóc. To bardzo miłe uczucie, że w końcu dowiedziałem się czegoś o twoim ojcu. Teraz wiemy, że był zwykłym żołnierzem, któremu zależało na twojej matce. Miał dziewiętnaście lat i się zakochał. Twoja ciotka też go lubiła, więc musiał być porządnym i miłym młodym człowiekiem. Miejmy nadzieję, że uda nam się uzyskać więcej informacji od twoich dziadków. Myślę, że jesteś odważny, Klausie, i jestem z ciebie bardzo dumna, ale widzę też, jak ta zima cię zmieniła. Zastanawiam się, czy przeprowadzka by pomogła. Nie mam jednak powodu sądzić, że gdzie indziej byłoby nam lepiej. Przynajmniej tutaj wiemy, z czym mamy do czynienia. Miejmy nadzieję, że wiosna i cieplejsza pogoda sprawią, że wszyscy będą bardziej przyjaźni. E, Klaus, musimy coś zjeść e, koniecznie. Więc zacznijmy od tego posiłku. Mniam, mniam. Później przejdźmy... Co jest? Klaus. E... Czy jest coś, o czym chciałbyś porozmawiać? Tak. Co tam, Klaus? Kiedy wcześniej bawiłem się na dworze, sąsiad coś powiedział. Brzmiało to bardzo podle. Powiedział, że mam krew zdrajcy. Co to jest krew zdrajcy? To jest kompletnie nie na miejscu. Kto to był, to nie... Kto to był? Staruszek, który mieszka na końcu ulicy. To stary idiota, nie powinieneś go słuchać. On może być niebezpieczny, musisz go unikać. Od tej pory powinieneś się trzymać od niego z daleka. Może po prostu, żeby się trzymał od niego z daleka. Dobrze, nie będę się tam więcej zbliżał. Um, dokończmy posiłek, Klaus, na spokojnie. Okej, pycha, pycha. Co dalej? E, w sumie możemy wyjść na dwór, Klaus. Nie możemy wyjść na dwór. Okej. Okay. Ale możemy na przykład kupić sobie jedzonko. Tak. I przygotować coś na później. To sobie przygotujemy. Dobra, Klaus? Cyk, cyk, cyk. Pięknie. Dobra, no to dobranocki, Klaus. Powinienem zostać w domu, kiedy cię nie ma. Mogę po prostu zostać w domu i się uczyć. Nauka jest trudna, ale też przyjemna. Fajnie by było czegoś posłuchać przed snem. Masz czas? E, tak, tak, dzisiaj tak. To miłe, dziękuję. Poczytajmy Klausowi przed snem o torolach. Dobrze by było pójść e, nad jezioro. Mam nadzieję, że to będzie fajny dzień. Też mam taką nadzieję, Klaus. E, więc w pierwszej kolejności przymyjmy się troszeczkę, przygotujmy się. Mm, tutaj nic nie ma, więc myślę, że możemy pójść nad je jezioro. Tak, dokładnie, Klaus. I połowić ryby.
On wtedy dobrze się bawi, ja się dobrze bawię, mamy jedzenie, więc, więc to jest, to jest bardzo sp- Co ja złowiłem? Może uda nam się złapać w nim wróżki. Co to było? Dobra, cyk, cyk, to już jest ryba. Będę odrabiać lekcje w swoim pokoju. A jak tam z jego potrzebami? E, w miarę okej. Co ja tam złowiłem? Mamy jedną rybkę. Nie, nic do rzemiosła, czyli chyba nic takiego konkretnego. Ja dalej połowię ryby, okej, Klaus? Chyba że tutaj jeszcze coś do szukania. Mamy te, te, te. Ale to bardzo mało daje. Dobra. To ja połowię jeszcze ryby, Klaus. Wydaje mi się, że łowiąc samemu wykorzystuję mniej energii. Ale mogę się mylić, zaraz zobaczymy. Jedna spadła. Zaraz się dowiemy. Czy teraz druga spadnie? Picy, picy, picy. Uff, sporo dziś się nauczyłem. A przyszedł tutaj. Ale chciałbym porobić coś fajnego. A co chciałbyś porobić? Ty to głodny jesteś. A ja nie mam nic... A, mam, mam, mam. Dobra. Więc am, am. Om, nom, nom. Jeszcze troszkę. Dużo myślałem o pracy domowej, ale nadal nie jestem pewien kilku rzeczy. Um, mogę ci pomóc, jeśli chcesz. Nigdy nie mogę sobie przypomnieć nazwy tego ptaka, który z poniższych ptaków występujących w Norwegii ma kolorowy dziób. Podróżniczek, maskonur zwyczajny, głuptak niebieskonogi. Czekaj. Kolorowy dziób, tak? Maskonur zwyczajny, tak. On ma kolorowy dziób. Jeszcze zobaczę, czy ten ostatni to w ogóle jest ptak? Dobra, wydaje mi się, że maskonur zwyczajny. Tak, to maskonur zwyczajny. Maskonur zwyczajny. Maskonur zwyczajny. Będę o tym pamiętać. No to dobrze, dobrze. Miejmy nadzieję, że naprawdę sobie poradzi bardzo dobrze na teście. Um, Okej. Jeszcze tutaj. Trzymaj. Mysiu, pysiu. Trzymaj. Dobra. Chcesz połowić ryby, Klaus? Bo chciałeś porobić coś fajnego. Możemy połowić ryby. <laughs> Łowimy ryby, Klaus. Cyk, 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 cyk. sto siedemdziesiąt pięć monetek, więc jest dobrze. Jest, powiedziałbym nawet, że bardzo dobrze. Okej, mamy kolejną rybkę i to chyba jedna z tych lepszych rybek. Chcesz przygotować rybki na jutro? Mamy tutaj trz... Wow! Ej, ja mam bardzo dużo żarcia. Nawet nie wiedziałem, że aż tyle. Ej, to dobrze. Klaus jest senny, śpiący. Dobra, to ty idź spać, Klaus. Okej? Test jest jutro. Dam sobie radę, moja głowa jest teraz pełna słów, to znaczy ptasich słów. Przeczytasz mi coś, co lubię? Jest już późno, Klaus. O, w takim razie dobranoc. Poradzisz sobie na teście, wierzę w ciebie. Ja przygotuję jedzenie na jutro.
Okej. Ile mamy tych e, dań? Jedno danie i tutaj chyba trzy rybki, trzy rybki, więc zarąbiście. Tutaj mamy już dwa dania gotowe, więc jest spoko. Jest, jest, jest naprawdę spoko. Um, idziemy spać w takim wypadku. My się pysie, szkoła, praca. Nie zostajemy absolutnie na nadgodziny. Tak? Absolutnie. Chcemy dowiedzieć się, jak Klausowi poszło. O, cieszę się, że wróciłaś. Przepraszam. Test. Test. Poszedł mi naprawdę dobrze. Nie brzmiało to przekonująco. Odpowiedziałem to... A, no to zajebiście, Klaus. Gratki, zaskoczyłem cię, co nie? Gratulacje, wiedziałem, że dasz radę. <laughs> Haha, tak, nabrałaś, nabrałeś mnie, to świetnie. Nabrałeś mnie, to świetnie. <laughs> Szkoda, że nie widziałeś swojej miny. Hej, pobawimy się? Możemy wyjść na dwór. Rety. Ale najpierw, Klaus, pójdziemy coś zjeść. Więc najpierw to. Ej, dużo dała ta rybka. I to? Ta też dużo dała. To sobie na później zostawimy. E, dobra, Klaus, bo chciałeś iść na dwór, więc pójdziemy znowu łowić ryby. <laughs> Dobra. Nasze, nasze ulubione, ulubione zajęcie, widzowie, z Klausem. Łowienie ryb. Bardzo się cieszę, że pan Bert mnie lubi. Też się cieszę, mysiu pysiu. To irytujące, gdy inne dzieci są głośno. Zasłużyli na to, gdy ich skarcił. Nie jest złośliwy, po prostu uważa, że szkoła jest ważna. On mnie nie strofuje, ale ja nie zachowuję się głośno. Chyba się zaprzyjaźniliśmy. Jeśli będziesz się złościł bez powodu, daj mi znać, dobrze? E, kto by cię nie lubił, maluchu? Może tak. Lekcje i nauka są fajne. Ale inne dzieci i dorośli nie są fajni. Ważne jest, aby skupić się na pozytywnych rzeczach w życiu. Dobrze sobie z tym radzisz. Może w ten sposób. Nie wiem, jak sobie radzić w szkole. Fajnie by było czegoś posłuchać przed snem. Masz czas? Jest już późno, Klaus, bo chciałbym ogarnąć to, żeby się nie gromadziły, widzowie, te listy. Postępują prace nad próbami wydobycia części z zatopionego okrętu wojennego Blucher. Blacher, Blucher, nie wiem jak to się czyta, przepraszam. Wczoraj z wraku wydobyto jedną z dwóch śrub napędowych, dzięki czemu uzyskano dwanaście ton czystej miedzi. Blucher, Blacher leży na głębokości dziewięćdziesięciu metrów. Okej, odkładają nam się tutaj gazetki, będziemy mogli później znowu coś zrobić z tej e, makulatury. Idziemy w tym momencie spać i koniec rozdziału. Okej. Optymizm dwadzieścia osiem procent, asertywność czterdzieści dwa, dwadzieścia procent, dwadzieścia osiem procent otwartości. trzydzieści trzy graczy razem ze mną nie zachęciliśmy Klausa, by radził sobie z różnymi sytuacjami. W sensie?
What? sześćdziesiąt dwa procent graczy ja nie doradziliście Klausowi, żeby został w domu. Gracze podzieliliście się z informacjami o ojcu Klausa. No dobra, no tutaj kazaliśmy mu iść do szkoły już w pewnym momencie, bo dwa dni, bodajże dwa dni go nie było, bo mówił, że jest chory. Ale później to już brzmiało tak trochę udawanie, więc wysłałem go do tej szkoły. Ale tutaj... Tutaj nie wiem, do czego się to odnosi. My się pysie, do której sytuacji. I mamy znowu przeskok czasowy. I to dość duży przeskok czasowy. Dzień dobry, jest wiosna. Mm, wyglądasz na zadowolonego. Będę. Pan Berg pozwala mi wracać do domu piętnaście minut przed innymi. W ten sposób mogę uniknąć dręczycieli. Oszukujemy łobuzów, <laughs> haha. Głupie łobuzy, dobry sposób, by ich przechytrzyć. To miło z jego strony. Tak, dobrze się dogadujemy. Naprawdę bardzo dobrze się dogaduję z tym nauczycielem. Dalej mam... Mam jakieś złe przeczucia, mimo wszystko. Dobra, e, makulatura chyba i list. Jak tam z potrzebami Klausa? Okej, w miarę. Więc myślę, że możemy od razu sprawdzić list, mysie pysia. Cóż to przyszło? Anfielwik. E, dzień dobry, proszę przyjechać dziesiątego maja. Przesyłam bilety kolejowe. Czekamy na was. Czyli Klaus pozna swoją biologiczną rodzinę. dziesiątego maja. To już niebawem. E, mamy rysunek. Rybka. Bo często jemy rybkę, tak? Możemy przygotować właśnie rybkę na później, Klaus. Cyk. O, patrzcie widzowie, śnieg się już roztopił. Szkoła, praca. Zaraz zobaczę w sklepie, czy jest jakiś nowy itemek w tym rozdziale do kupienia. Pewnie tak, bo zauważyłem, że co rozdział jest jakiś itemek taki... Jeszcze nie. Bardzo możliwe, że później się pojawi. Ale co rozdział zauważyłem, że jest jakiś taki istotniejszy itemek do kupienia. Przygotowywali się dziś do siedemnastego maja, naszego święta konstytucji. Wkrótce wszyscy będą świętować i pójdą na paradę. Szkoła ma własne miejsce w paradzie. Um, czy wiadomo coś o planie zajęć w szkole w ten dzień? Może powinniśmy kupić jakieś flagi? Tak jest. Nie mogę się doczekać parady. Okej. Czy teraz? E, nie. To możliwe, że troszkę później się pojawią do kupienia. E, Klaus jest głodny. Jak to tutaj wygląda? jeden, jeden.
E, więc może zróbmy to tak, że ja jeszcze kupię Klaus. Na przykład to, to i to. Okej. dwieście pięćdziesiąt pięć monetek i tak jest dużo. Więc zjedzmy może tak, kanapeczkę. Prawie zapomniałem, znalazłem to pływające w rzece. Może uda nam się coś z tego zrobić. E, zaraz zobaczę, co ty tutaj przyniosłeś. E, cyk. I jeszcze może tę rybkę zjedzmy. Dobra, jest, jest ogarnięty pod kątem głodu. Deska. Nie wiem, do czego jest, ale zacznę już coś z tego robić, bo to aż cztery tury wymaga. Mogę iść spać? Tak, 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 Klaus, idź spać, a ja będę dalej coś tam kombinował z tym. Dzisiaj było w porządku. Pan Berg pomaga mi bronić się przed dręczycielami. Miło to słyszeć. Skup się na pozytywach. Będę. Przeczytasz mi coś, to lubię i jest już późno, Klaus. E, ja chciałbym popracować troszeczkę nad tym. Jestem ciekaw, co ty tam przyniosłeś i co z tego będzie. To jest tarcza chyba. To jest chyba tarcza, a już kiedyś zrobiłem dla niego miecz, widzowie. Z makulatury. O, tu jest ten miecz. No dobra, idziemy spać. Mamy szóstego maja, dziesiątego maja jest spotkanie z rodziną biologiczną. Jestem, e, dzień dobry. Rada Sąsiedzka, ostrzegamy, że nie chcemy widzieć dziecka zdrajcy na naszym... Masakra. Masakra. Trzymajcie się z daleka. Nie, nie wiem, co powiedzieć, nie? Chodźmy się umyć, Klaus. Później y, głód jest mniej więcej ogarnięty. Zrobimy sobie jedzonko. Teraz idziemy do szkoły. Szkoła, praca. trzysta dwadzieścia pięć monetek. Zaraz zobaczę, czy mogę kupić te flagi. Klaus bardzo chce, więc... I, i tak, i tak pójdziemy. Um, samochodzik. To nie są flagi. No dobra. Ja... Y, dużo chodzimy łowić ryb, widzowie. Oszczędzamy ten hajsik. E, a i tak mniej więcej ta dieta jest taka chyba zbilansowana. No dobra, jest prawie cały czas ryba, ale jest, jest mniej więcej okej. Um, chyba że kupimy te kiełbaski jeszcze. Nigdy ich nie kupowałem, one mogą bardzo dużo dać. Kupijmy raz. Niech będzie coś troszeczkę innego, widzowie. Cieszę się, że wróciłaś. To dla mnie, ale super! Dziękuję, postawię go w pokoju. Proszę, Klaus. Wszyscy w szkole mówią o paradzie siedemnastego maja. To będzie tak ekscytujące. Mamy jakieś flagi? Um, nie weźmiemy udziału w paradzie, Klaus. Nie wiem, czy to dobry... Na pewno chcesz iść na paradę? Chcę, chcę! Założę moje świąteczne ubranie i będę machać flagami. Może uda mi się założyć wstążkę.
E, może uda nam się szybko wpaść. Co masz na myśli? Nie możemy zostać na całą paradę? Czemu nie? To się robi nudne, może powinniśmy w ogóle nie iść? Mm. Może w ten sposób, tak, tak otwarcie. Czy pamiętasz o tych, y, tych wrednych ludzi, o których rozmawialiśmy? O, pamiętam. Nie wiem za bardzo, co jemu powiedzieć w tej sytuacji. Może tam być niebezpiecznie? No to na pewno nie. To środkowe. Mm. Łatwiej jest ich uniknąć, jeśli tam nie pójdziemy. Nigdy nic nie mogę robić. Ech. Znaczy, wydaje mi się, że i tak tam pójdziemy, widzowie. Dobra, chodźmy zjeść w pierwszej kolejności. E, więc tak, najpierw to. Zjedzmy wszystko, co mamy. Mniam, mniam. I jeszcze to. Cyk, dobra, Klaus jest najedzony. W tym czasie tutaj jedna rybka. Dobra, przygotujmy tę rybkę. Cyk. I kuniec. Klaus senny. Czy jakieś coś? O, jest, jest, jest rysunek. Co to za potwór rzeczny? Nie podoba ci się to, jak chodzimy łowić ryby? Czy... Dlaczego tak? Za dużo tam czasu spędzamy? Poczytasz mi przed snem? Eee... Jest już późno, Klaus. No to dobranoc. Ja, ja chcę zrobić ten, ten... Eee, to widzowie bardzo. Nie, to chyba nie jest tarcza. Nie wiem, co to jest, ale brakuje jednej tury. Chcę to zrobić jeszcze w tym rozdziale. E, więc idziemy spać i mamy siódmego maja. Za chwilę, za chwilę, widzowie, będzie e, spotkanie. A jeszcze nawet o tym nie powiedzieliśmy Klausowi. Powinniśmy o tym mu powiedzieć. To łódka! Tak, łódka jest idealna, dziękuję. No to subcio. Czy ona... Nie wiem, do czego może służyć. Chyba nad jezioro możemy ją puszczać. No ale dobra, Klaus jest zadowolony. E, chyba ósmego maja, nie? Teraz jest. Siódmy, siódmy. Hej, jak ci minął dzień? Pan Berg mówi, że mogę iść na paradę. Mówi, że może mnie pilnować. Eee, nikt nas tam nie chce? Nie, nie może i nie pój- Pan Berg jest strasznie miły. On może, więc możemy iść? Możemy? Proszę! Klaus, nikt nas tam nie chce. W porządku, maleńki, pójdziemy. Tak, będzie ekstra. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale, ale Klaus bardzo chce iść i tak ma te myśli, że czuje się inny od pozostałych i to... Nie, myślę, myślę, że to dobra decyzja, że pójdziemy mimo wszystko. Um, Czy jakieś... Nie, nie ma tych flag. Ja gdzieś tam trzymam hajsik, bo mam wrażenie, że będzie trzeba kupić te flagi. I co byś powiedział na to, żebyśmy poszli złowić rybkę? Albo i nie. Twoja ciotka nas zaprasza. Myślę, że spotkanie z kimś z twojej rodziny dobrze ci zrobi. Fajnie też będzie przejechać się pociągiem. Miejmy nadzieję, że ten wyjazd do dziadków będzie miły i może też się stanie początkiem bliższych relacji. Okej, kolejna gazetka. Czy coś jeszcze? Nic więcej. Dobra, więc Klaus. Idziemy się umyć. Cyk. W ogóle jak tam z ciuszkami? Jest, jest okej. Nie są ani poniszczone, pobrudzone, ani nic. To dobrze. Um, dobra, tutaj makulatura. Śmiałe plany chłodnicze. Miejscowe plany rozbudowy centrum chłodniczego znacznie się rozszerzyły, co oznacza, że nasze miasto będzie się rozwijać zgodnie z międzynarodowymi trendami. Już wkrótce gospodynie domowe uzyskają dostęp do urządzeń, dzięki którym będą mogły znacznie wydłużyć okres przydatności żywności. Eksperci uważają, że może to zrewolucjonizować przemysł spożywczy. I mamy cyk materiału już rzemieślnicze. Czy kupisz mi flagę? Jasne, jeśli byłeś grzeczny. Tak, dziękuję. Dobra, zobaczmy, ile to kosztuje, widzowie, zanim pójdziemy do pięćdziesiąt. Okej. Nie wiem, czemu myślałem, że będzie to dość spory wydatek i będzie trzeba pooszczędzać hajsik, ale jest okej. Dobra, czyli myślę, że ten rozdział itemkami już jest mniej więcej ogarnięty. Szkoła, praca. Kupiłaś mi flagę. Proszę bardzo, dziękuję. Jest głodny Klaus. Wiesz co, Klaus, a możemy pójść... Dlaczego nie możemy pójść nad jezioro? Ja chcę pójść nad jezioro, Klaus. Chcę pójść połowić rybki, Klaus. Yy, to zjemy może jutro. Zjemy jutro, Klaus, ok? Yy, tymczasem ja bym zrobił to. To wygląda ładnie, ale chyba nie chcę z tego jeść. Nie wiem, co ja z tego zrobię. Jestem zmęczony, wiem, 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 Klaus. Nie wiem, do czego to służy. Witaj w domu. Jedziemy odwiedzić twoich dziadków i ciocię. Jutro jedziemy na wycieczkę. Cześć, Klaus, lubisz pociągi? Dobra, może prosto, z mostu. Mam dziadków? Czy oni są mili? Kiedy ich odwiedzimy? E, odwiedzimy ich jutro, pociągiem. Myślę, że są mili. Um, myślę, że są mili, dobra. Rety, pojadę pociągiem? To super, nie mogę się doczekać. I to już jutro, Klaus. Więc...
Um, czy mogę połowić ryby? Dlaczego nie? Chcę połowić ryby. Dobra, kupmy może jakieś rzeczy. Bo później będzie niedziela, jutro idziemy na wycieczkę, więc nie będzie też czasu, żeby porobić różne rzeczy. Jestem tak podekscytowany, jak szybko może jechać pociąg? Nie jestem pewna, całkiem szybko. Będziemy siedzieć na samym przodzie? Nie wydaje mi się, żeby pasażerowie mogli siedzieć z przodu. O, bo maszynista musi tam siedzieć, prawda? Nie ma sprawy, możemy usiąść gdziekolwiek chcesz. Czy będziemy nim jechać przez kilka minut, godzin, dni? Ehm, tylko kilka godzin. To będzie tak niesamowite. Czekaj, pojedziemy też pociągiem z powrotem do domu? Tak jest. Tak, ale jest podekscytowany. Jazda pociągiem tam i z powrotem. Ciuch, ciuch! Będziemy jechać ekspresowo. Hej, hej, ile kół ma pociąg? Założę się, że mnóstwo. E, nie jestem, nie wiem, nie szkodzi. Możemy je policzyć jutro. Idę narysować pociąg. Zastanawiam się, ile kółek powinienem narysować. Narysował pociąg, widzowie, narysował. Um, myślisz, że pociąg będzie czerwony? Mam nadzieję, to byłby niesamowity pociąg. Przeczytasz, jest już późno, Klaus. W takim razie dobranoc. I mamy, widzowie, dziesiątego maja, czyli dzień, w którym e, pojedziemy do dziadków Klausa, do jego biologicznej rodziny. Natomiast tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek już w kolejnym. Wycieczka plus Mysie Pysie parada, która będzie miała miejsce już e, równo za tydzień, bo siedemnastego, tak? E, siedemnastego e, widzowie maja. Tymczasem ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!